Wyświetlił mi się w proponowanych taki filmik, który sobie chciałem zobaczyć z wami. W sensie przed chwilą podjąłem taką decyzję, bo może być fajny. I nazywa się Pamiętacie Virtus Pro? To są oni teraz. Ile minęło czasu od VP? To jest filmik u Goldiego i może być całkiem, całkiem uwuśny. 7 lat temu VP zakończyło swoją grę? Let's see.
Dla Mamona.
Co? Co? Co Neo mówi na Mamona? Ale to nie jest takie najśmieszne, bo to jeszcze jak był ten klan ich, ten jak to się Victims nazywało? To w ogóle ta organizacja im nie cykła.
Dla Mamona. Jeszcze jeden flashował.
Ej, to jest CSGO czy CS2? Ej, to jest CS2 już.
Lolo. Nie ruszałem celownikiem. Myszką.
Ej, czekaj. To już był CS2, czyli może on miał ten stary overlay. Zaraz premkę jadę.
1,
No, to trzeba kamerkę usunąć. Trzeba zobaczyć tutaj. Czemu oni nie grają dalej? Oni by grali dobrze dalej, mi się wydaje. Zobacz, jak Wiktor napierdala. Jak Neo jakiego ace'a strzelił.
2,
Patrz, jakie ciosy.
3,
Tak szczerze?
4.
Mocne, mocne.
Hey, let's go!
Oni jako razem w składzie, ale jakby ich tak rozdzielić, wiesz, no Karrigan na przykład w tym, wiecie, Face dziubie i tak dalej, jakby gdzieś tam, no szkoda, mi się, nie wiem, mi się wydaje, że oni by byli dalej, dużo by wnosili dobrego do zespołu i dobrze jakby grali, ale się chyba już nie przekonamy i tak. Kto to? Biały? No biały, biały, to Bieliniak na bank, poznaję po momencie.
Two side.
Ciemnia chyba.
Behind probably.
Last was behind, last was behind us.
I will tap the bomb.
Nice.
Bieliniak ten. O! No Jarka tu się nie spodziewałem po ostatnich ceregielach. Białe ryby, no to tak jak Bale z golfem, to białe ryby go zajęły. O kurwa.
Ho!
Co jest?
Ho!
Jaki
Oh, Papito, nie!
Zabrał mu, a jakie heady full auto?
No way! Why you destroy my highlight of the year? No way! I will fix ban for you on Faceit, my friend.
2 AP mu zostawił, rozumiesz? O, Janek.
Masz pakę, masz.
Co to on szponci, kurwa? No ale to se mielili, Michajlo, no to
To nie jest ważne.
Co on Co?
Kurde, zlagowało cię.
Dobry, co?
A się pobawił.
Ćwiczyłem.
A to już chyba nowe stanowisko Filipa. Kiedy on streamował? Co to on robi? Co to on premiera gra czy Faceit?
Dobra broń do tej sytuacji.
Patrzcie, co u VP teraz słychać. Co? No i co, kurwa? Czemu oni nie grają? Ale w ogóle jakiś z dupy flik taki, że w ogóle gdzieś do boku to poszło. Biały celownik na potwory, moje ulubione. Ty, ładna heady. Nie no, mocne. To mocne. Cześć, JB. Jarek. O kurwa. Jarek by trochę pograł, też by był bestia.
Sama is looking for a team. Sama is looking for a player.
Team.
Guys, I am free agent.
Ta, on, widzisz? Jak on na Emeritos by się ten, tylko by dostał propozycję z jakiegoś Izako Bors, to by poszedł pewnie. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który od niedawna daje aż 10% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 8000 zł.
Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Nie no, śmieszki.
O kurwa.
Ale patrz, jaką poprawkę Janek bierze, bo ta gra jest szybsza. Ja się dalej nie zaadoptowałem do końca. Zobacz, ile on celuje. Ja celuję cały czas. W CSGO się celowało tutaj i było ok. A teraz się, nie dość, że ta gra jest szybsza, to się swinguje, szerzej się wychyla. Zobacz, jaką Janusz bierze poprawkę na pik. I to jest lekcja dla nas i dla mnie na przykład, nie?
Jeszcze jeden. O kurwa. Jeszcze jeden za czerwoną.
Co ten Filip?
Okej. <laughs> What the hell?
No w 1.6 to by nie miało szans się wydarzyć, nie? Coś takiego. Wiktor nawet już biegł na pierdolę.
Yes, he's connector.
Classic do Mega, rotation. Ciekawe, czemu patrzy nie ma highlightów z EB.
All about the subjects.
Jak ja chyba z Wiktorem idę premki duo grać, a nie z kulkonogim. Zostaje pufać, przestaje palić.
O kurwa, ryj się wysadzi. Teraz!
Ej, że on Exusa nie zniszczył za tego nejda? Ej, jak on kurwa zabija trzech z digla, jak mu wchodzą, ja nie mogę jednego zabić. No kurwa no. A tego celownika jego to ja w ogóle tu nie widzę. Dobra. Znowu nie highlight ZB. Kurwa, mielone granatami. Faceit gość mu mówi, co ma zrobić. Ten co kurwa wybiegł w ogóle, co oni robią, ty?
Nice.
Very nice, man. Good job. Nice round.
Experience, guys, experience.
Zróbmy ligę 30+? Na Peplu? Pisze się. Kurwa, on mnie tak ruchał, przypomina mi się Lan. On mnie tak ruchał, rampę skracał z pompą. I tak samo zabijał na lanie. Rzucał spod jaja flash i zapierdalał mnie. To jest wtedy z tego Lana jest anegdotka, że mu w przerwie czy przed meczem mu włączyłem akcelerację wsteczną myszce i tak mnie pizdał z pompy.
Myślicie? Mi dawaj.
Będę lepiej CSK pykał? Ja pierdolę, co to za model? Gangster.
Ha! <laughs>
It's actually working. Hey, you actually hit me.
No nie pierdolę, na 4 HP 1 na 4 wygra. Bo się zesram i to będę zjem to. A co ci antyterroryści robią? Co to Wiktor, to jest Faceit chyba. Co jest kurwa? Co oni odjebali? Co? Nie,
Hey. Easy.
To oni premiery grają czy co? Nie no, to jest Faceit Utaza. Nie no, biały tego digla ma mocnego.
Co się dzieje, biały? A czyste?
A czyste chyba.
Nie,
gdzie?
Może broi.
Jest ZB! Highlight Jarka. I to jaki?
Poszło!
Paliłem galę.
O, Jeszcze monster może wychodzić teraz.
Leży.
Jeden nic i jeden kibel.
To tam było na czacie Bajni są Taza. Janek snajperek. Chodzi tawu po niego. Ja pierdolę.
Major ready, kurwa, lecz ku. Tak się gra, kurwa, w konterka.
No, kurwa. Jak myślicie, Janusz zagra z nami Majorze? Czy już teraz locked z tym składu już nie ma szans żadnych? No tak jak ja kombinuję. A co to on nie widział cienia? A nie, tu nie ma cienia chyba. Cień jest bliżej lewej strony. Ja pierdolę, Wiktor jest bestia. Jaki on... Dobrze gra Wiktor.
We got it? We got it? We got it? I'm streaming and I got it! Yes! Yes! Let's go!
Bieliniak. Bieliniak kurwa za WP, no nie pierdol, czegoś takiego nie widziałem jeszcze.
Simple ciebie nie pojebało, ty grasz z randomem.
No i co?
Co? W pełnym biegu?
Nie wiem właśnie, co się stało.
Co to kurwa?
Widziałeś to?
Stary, co to jest?
Stary, ja cheatuję.
Outside going back.
Ty, ja nie wiem, co się wydarzyło, szczerze.
O Janek.
No to mi skaże.
Nie no, to przesada. No, co by nie mówić, no. Chłopaki klikają dalej. Coś tam są highlighty.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.